Proszę Państwa, Jeep z dwa tysiące dwudziestego roku z dwulitrowym turbodoładowanym silnikiem, który ma ponad dwieście siedemdziesiąt koni. Samochód jest bardzo dynamiczny. Auto, jak widać, zostało poddane dość mocnemu tuningowi. Amortyzatory Foxa, podniesione zawieszenie, założone są fantastyczne felgi, opony Racer Maxxis. Auto w niebanalnym kolorze, bardzo rzadko można spotkać Jeepa w takim kolorze. Przyznam, że na początku myślałem, że to nie jest kolor oryginalny, ale okazuje się, że taki był w palecie Jeepa. Samochód prezentuje się zabójczo, zwraca uwagę. No, został doposażony w dość dużo gadżetów, których może w pierwszej chwili nie widać, ale tak, tak jak mówiłem, felgi, zawieszenie, LEDowe reflektory, pływające kierunkowskazy, maska, która również nie jest seryjna w tym samochodzie, polakierowano błotniki, zamontowano dodatkowo oświetlenie L E D. Wnętrze również poddano dość mocnemu tuningowi. Mamy elektrycznie otwierające się progi, które ułatwiają wsiadanie. Samochód jest dość wysoki, więc naprawdę fajna sprawa. Wnętrze, jak widzicie, dopasowane do samochodu. Zainstalowany dodatkowo ekran i nawigacja. Możemy oglądać filmy, możemy słuchać muzy. Jeżeli mamy udostępniony internet, to w tym samochodzie można tak naprawdę urządzić sobie kino. Bardzo fajne nagłośnienie. E, samochód został również doposażony o zamek do wlewu paliwa, o zamykane mm, zatrzaski do maski, również na kluczyk. No, z jakiegoś powodu obawiałem się, że tak zostawiać ten samochód. Tutaj, jak widać, nie otworzymy sobie tego. Co jeszcze możemy powiedzieć o tym samochodzie? Tak jak mówię, prezentuje się zabójczo. Zainstalowaną ma kamerę przód i tył z dodatkowego wyposażenia. <clears throat> Jest czysty, jest zadbany. Ma przejechane sto dwadzieścia trzy tysiące kilometrów, przy czym kilometrów, nie mil. Eee, samochód przyjechał dzięki zaprzyjaźnionej firmie z Emiratów Arabskich. Pojeździłem ponad rok i teraz auto idzie na sprzedaż. Co jeszcze mogę o tym samochodzie powiedzieć, to to, że jest on świetny w terenie. Raz mi się udało pojechać w taki poważniejszy teren. Spisywał się rewelacyjnie. No, pewnie dzięki kołom i dzięki temu zawieszeniu, które jest. Więc mamy dość odważne autko w terenie, ale nadaje się również do jazdy po mieście. Trzeba oczywiście przyzwyczaić się chwilę do tego, że jest on wyższy. <laughs> Oczywiście pierwsze wrażenia takie, że samochód przechyla się na boki, ale to jest po prostu efekt tego, że mamy tak wysokie zawieszenie. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to zapraszam. Możemy chętnie porozmawiam i opowiem więcej o tym samochodzie. Pozdrawiam wszystkich.